Siema, witam. No i kolejny dzień zmagań. Kolejny. Szukamy tutaj papieru. Na wiertareczkę, mam tutaj wiertareczkę, będziemy sobie zaraz szlifować. O. Jaki mam piękny porządek. Normalnie porządek jak nie wiem. Jakiego tu papierku użyć? A może 180. Nada się? Nada. Zakładamy i szlifujemy te dziury. Założyłem 120. Może będzie szybciej, zobaczymy. No się to leci. Chujowo, bardzo chujowo. Luksio, tutaj już ładnie zrobiłem. No, powierzchnia się robi coraz bardziej gładka. Tu oczywiście musimy jeszcze później przyszpachlować, żeby wyrównać. Ale tej szpachli to użyję tak symbolicznie. Weźmie się zeszlifowanko. Bez klocka pierdolę.
Tak wygląda po wymyciu. No tak wstępnie umyłem. Z grubsza, no, przepłukałem. No, tu jeszcze musimy szpachlą przyciągnąć. No ale już równo się robi, równo, równo. Niestety teraz najgorsza robota. Szlifowanie szpachli, kurwa. Ale to jest i tak lepsze niż szlifowanie włókna szklanego żywicą. Tak już powoli się wyrównuje. Myślę, że papier 120 załatwi sprawę. Nie robię tego, kurwa, idealnie, bo mi się nie chce. Zrobię tak, żeby było tylko i tyle. Tak wygląda efekt szlifowania. Szlifowałem papierem 120, 180, 320. Później wjechałem na wodny 400 i 500. I myślę, że jest zadowalająco. Tu takie kurwa rudawe, nie wiem co to kurwa tak wyszło, czy to ta żywica, czy chuj wie co, nie wiem. Żywica chyba. Widać, że ta szpachla dużo tutaj zamaskowała.
Wiadomo, ta powierzchnia maski nie jest równa. Musiałbym się młoteczkiem bawić od spodu czy coś. Ewentualnie ktoś już uprzednio to spierdolił. No ale jak dla mnie ten efekt już jest zajebisty, abym nie spierdolił malując. Tu już mam też zderzaczek. Ładnie też. No i przystępujemy do malowania. Tu mamy podkładzik akrylowy. Pięknie tutaj zabezpieczyłem. Robimy to na wietrze. Szybciej wyschnie. No, już widzę moje niedoskonałości, ale może podkład uzupełni. Chociaż troszkę. To i tak później musimy wodnym papierkiem zeszlifować. O, już się trochę nadlewa. Tutaj nie trzeba czekać. Druga warstwa może być od razu. Jak będą zacieki, to można przecież zeszlifować.
Zajebiście, no. Maluję, kurwa. Tu zacieki już się robią. Chuj, to się wyszlifuje, kurwa. Normalnie, zajebiście. Folia ci się przykleja, kurwa.
Tak się nie robi.
Ty pojebie, kurwa, co ty robisz? Co ty robisz? Na wietrze robisz, kurwa. Dobra, czekamy, aż to wyschnie ładnie, pięknie. No i przechodzimy do zderzaczka. Tu już tutaj tak profesjonalnie oczywiście. Jak to u mnie zakleiłem, zamaskowałem, otłuściłem. No i podkładzikiem musimy troszkę wyrównać powierzchnię. O, tu widzę, że góry, doliny. No ale to tylko Passat i to tylko zderzak. Jakąś naklejkę się pierdolnie, będzie elegancko. Nie wiem, czy będzie drugi taki Passat. <laughs> Zobaczcie. Jaka profesjonalna robota. Normalnie lakiernicy będą mnie nienawidzieć. I tak właśnie wygląda maska i zderzak w podkładzie. Już tutaj wyszlifowałem. Jest jak jest, już nie będę poprawiał. Jest jak jest już. Dzisiaj malujemy. Już tutaj sobie ładnie tak ogólnie okleiłem samochodzik. Maskę, tutaj zderzaczek. Te dwa elementy będziemy malowali. Nie wiem, czy dobrze okleiłem tutaj. Troszkę wyżej papierkiem wodnym tutaj przeleciałem. Zmatowiłem troszkę. Najpierw cienka warstwa.
I po każdym malowaniu czekamy 7 minut, aby nałożyć kolejną warstwę. Będziemy malować trzecią warstwę. No tak w sumie nie spodziewałem się cudów, no i cudów nie ma, ale będzie dobrze. Idziemy do czwartej warstwy. Czwarta warstwa za nami. Wyschnie i chyba będzie ok. Właśnie tak wygląda po pierwszej warstwie klaru. Tu mi kurwa statyw pierdolnął. <laughs> Kurwa tu. Ja pierdolę. Lipa wyszła, no lipa, no ale co? Nic nie zrobisz, bo co zrobisz? O, tu takie kurestwo jebane. Dobra. Naklejek się naklei, będzie gitara. O kurwa. O Jezu. Ja pierdolę. Ale się odjebał. Ale się odjebał maniany, kurwa, teraz. Ja pierdolę, kurwa. Zobaczcie, jak spierdoliłem to. Ja pierdolę. Porażka, kurwa, porażka. Było prawie dobrze, a tym bezbarwnym spierdoliłem, nie wiem. Jakaś tutaj kurwa taka lipa wyszła. Zderzak też taki kurwa matowy. Ja pierdolę, aleś kurwa zrobił. Aleś naprawił. Jakoś to trzeba poprawić. O, tu jest niemalowane. A tu malowane takie kurwa place. Ja pierdolę. Porażka. Porażka. Jest gorzej niż kurwa z tymi pryszczami było.
Raport z 15 minut później. Maskę zmatowiłem papierem wodnym 1000. Zderzaczek też widać. Widać przejście. Widać przejście. Ogólnie na masce tak kurwa widać ślady mocne. No widać, widać, kurwa, zjebałem robotę, ale ratuję. Ratuję sytuację. Tu widać też przejście. Zmatowiłem to wszystko. Wystawię Passata na słońce. Niech to wyschnie ładnie. I wypoleruję pastą. Pastą jakąś, nie wiem, finiszową, czy tam jaką tam kurwa, nie wiem jak to się nazywa, nie znam się na pastach. Ale postaram się to naprawić, kurwa, bo no nie wiem, tak kurwa, takie obcięcie chujowo to wygląda na maksa, kurwa. Ty Januszu jebany, ty. Po wielu próbach i kombinacjach nadal kiepsko to wygląda. W sumie teraz doszedłem do tego, że niepotrzebnie. Niepotrzebnie tylko sobie roboty narobiłem. Jak zawsze, kurwa. No i co? No i ten klar musimy tutaj ściągnąć. Zaraz go zeszlifuję. Przelecę polereczką, no i będzie elegancko, mi się wydaje. Zderzak w miarę wygląda. Wiadomo, nie jest to ideał. Do ideału dużo brakuje, dużo. Niestety bez ponownego lakierowania się nie obyło. Niepotrzebnie wtedy naprawdę lakierowałem tym bezbarwnym, nakładałem ten bezbarwny, bo bym sobie to później wypolerował i by się nic nie różniło. No ale szkoda tylko czasu. Spierdoliłem sobie z pół dnia. O, tak to wygląda teraz. Na pewno będzie lepiej niż było z tym lakierem bezbarwnym. Lakieru tego granatowego starczy mi na styk. Widocznie tak musiało być. Ale nic się nie stało. Się naprawi, naprawdę. Się naprawi. Obejdziemy samochód, zrobimy sobie zapraweczki. O, luksior. Ha, elegancko. Tu tak troszkę.
O te rdzawki. O, już kurwa. Już się zaoszczędziło 500. Kurwa, nie ma już. <laughs> Pierdolę, nie ma już. Kurwa, na maskę mi nie starczy. Ja pierdolę. Dobra, chuj w to. Na drugą warstwę poprawki mi nie wystarczy. No ale myślę, że będzie już dobrze. Wyschnie to. Już dzisiaj tego nie poleruję, bo znowu spierdolę coś. Przepalę lakier. Jak tutaj w kilku miejscach. No i tak się zakończy. Chuj. Jutro wyschnie, przepoleruję całą maseczkę, będzie elegancko. Zapraweczki gdzie mogłem, to zrobiłem. No i taka robota, nie? Mamy kolejny dzień. Z tej odległości to wygląda, jakby ta maska była zajebista. No ale już jak podchodzimy, to ukazuje nam się, że może tego nie widać. Stanę tak, o, teraz widać. Na pewno widzicie te odcięcie. Jeszcze tego klaru, kurwa, spod spodów widać trochę. No ale nie ma tej tragedii, co była wczoraj. Ładnie to wyschło przez noc. Słoneczko teraz jeszcze świeci, grzeje tą maseczkę. Zaraz w ruch. W rękę biorę polerkę. No i będę tutaj polerował ogólnie. Będzie gitarka. No i dobra, bierzemy sobie mikrofibrę. Dotrzemy, zobaczymy, kurwa, efekt.
Wiem, że szału nie będzie, ale może co nieco, kurwa, tu się zmieni nam. Chociaż już widzę, że tutaj w tych miejscach, gdzie wczoraj przepaliłem lakier, to już polerka te miejsca spolerowała do tego przepalonego miejsca. Czyli jest, kurwa, jest kibel. Tak to wygląda. Tu jest, kurwa, przepalone aż. Albo przepalone, albo papierkiem wodnym za mocno przeleciałem. Widać rysy w lakierze. <laughs> Nie da się tego zniwelować. No może gdybym walczył, ale pierdolę to. Najważniejsze, że purchli nie ma. Mi się podoba. Mi się podoba, tak? Z metra dwóch nie widać tego. Jest dobrze tam. Robota zrobiona, zrobiona. Więc ten film pewnie będzie trwał z godzinę albo 7. No ale tyle roboty było, tyle roboty, no. Dobra, to kończę. W następnym filmie może zrobimy sobie zaciski. Zaciski będą w takim kolorze, w jakim są nakręteczki. Jak wy to widzicie, granat biały i seledynowe zaciski hamulcowe. No mi się będzie podobało, mi się będzie podobało. Najważniejsze, żeby była robota zrobiona. A reszta to chuj, w jaki sposób. Dobra. Na razie trzymajcie się, siemanko.